A teraz zapraszam pana, państwa na rozmowę z Rafałem Kijonką, prezesem zarządu C P D S A. Witam pana prezesa.
Witam pana, witam państwa.
Panie prezesie, sięgają państwo, jak podpisujemy pana, nie wiem, czy pan też ma możliwość podejrzenia naszej rozmowy, strategia C P D sięga do nowych możliwości. To proszę naszym widzom opowiedzieć o tych nowych możliwościach spółki.
Dziękuję bardzo. Nowe możliwości związane są z tak zwanym nowym otwarciem w spółce C P D, ponieważ spółka C P D to jest podmiot, który działa, jest notowany na G P W ponad dziesięć lat. Od dwa tysiące dziesiątego spółka istnieje na rynku i ten drugi, to drugie życie, drugie otwarcie wiąże się z tym, że budujemy pierwszy w Polsce notowany na giełdzie fundusz inwestycyjny typu reit. Takie są założenie spółki, który pozwoli akcjonariuszom zdywersyfikować portfel nieruchomości, a nastawiamy się na długoterminowy dochód czynszowy i wzrost wartości tych nieruchomości. I strategia, którą przedstawiliśmy, tą stronę.
Dla... Proszę, proszę, proszę panie prezesie, ja, ja się wtrącam, dlatego że dla, dla nie, nie, niektórych widzów słowo reit to jest słowo bardzo, bardzo egzotyczne. Ja osobiście jestem wielkim fanem i zwolennikiem reitów. Sam posiadam kilka amerykańskich funduszy rejtowych, także z ogromnym zainteresowaniem, przepraszam, że się wtrąciłem, słucham tego państwa pomysłu.
Cieszę się, że, że pan redaktor tak do, podchodzi do, do konceptu i w ogóle do idei reitów. To może wyjaśniając tak zupełnie pokrótce osobom, które nas słuchają. Reit z angielska Real Estate Investment Trust, czyli fundusz taki, który w dług-, w długim terminie inwestuje w nieruchomości w taki sposób, że dwojako y, można zyskiwać na tych inwestycjach. To znaczy pierwszy aspekt to jest aspekt dywidendowy i w taki sposób dokładnie chcemy działać, czyli bieżące dzielenie się z akcjonariuszami zyskami, które spółka będzie wypracowywała, a drugi aspekt to jest no, wzrost wartości tych nieruchomości, w które inwestujemy. I o tyle to jest ciekawe i, i z naszej perspektywy też patrząc na to, że po ogłoszeniu strategii mamy bardzo dobre feedbacki, bardzo takie pozytywne otrzymujemy dzisiaj, że w Polsce nieruchomości cieszą się dużym zainteresowaniem. I generalnie póki co te możliwości są powiązane z takimi nieruchomościami typu mieszkalnymi, z nieruchomościami powiedzmy działkami i, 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 i w ten sposób rynek z reguły traktuje nieruchomości pod kątem inwestycyjnym. My to, co chcemy zapewnić, to jest możliwość zainwestowania w spółkę, która takiemu potencjalnemu, powiedzmy, Kowalskiemu, który nie ma aż tyle pieniędzy, żeby inwestować samodzielnie w zakup mieszkania, żeby zainwestować w spółkę, która będzie inwestowała w nieruchomości komercyjne, czyli duże inwestycje, a po stronie Kowalskiego możliwość małej inwestycji i korzystania z tego, o czym powiedziałem, czyli wypłaty dywidendy i w długiej perspektywie, bo na takich akcjonariuszy się nastawiamy, skorzystanie też z wzrostu wartości nieruchomości, w które będziemy inwestować.
A w którą stronę, jeżeli chodzi o dywidendy, państwo będą szli? No ja mam przykłady w tych swoich posiadanych przeze mnie rejtach dywidend miesięcznych, trzymiesięcznych. No półrocznych to chyba nie ma, bo tam chyba trzy miesiące to jest zgodnie z amerykańskim prawem, że, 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 że musi być. A państwo jak często będą wypłacać nagrodę za kupienie państwa akcji?
To, to jest jeszcze jakby przedmiotem dyskusji, ale, ale dyskutowaliśmy o kwartale i taki, taką, tą, taką stronę póki co ta dyskusja idzie.
No i to by było bardzo sympatycznie, bo to jest rzadkie na polskim rynku.
Oczywiście tak jest, dlatego, dlatego jakby pierwszy ten okres, za który przewidujemy wypłaty dywidendy, to są, to jest ogłoszenie wyników za dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Także już, już powiedzmy bliski czas, no ale tak jak mówię, to jest kwestia dyskusji jeszcze dzisiaj, za niedługo mamy walne, chcemy, chcemy przedyskutować to z osobami, które wiemy, że, że są długo w spółce, które już po tych pierwszych zebraniach, które mieliśmy, dały nam taki mandat bardzo pozytywny do działania i które wiemy, że też no, będą w długiej perspektywie czasowej współtworzyły te, te nasze pakiety inwestycyjne.
Ta, ta nazwa, którą mi tutaj różni moi pomocnicy po, podpowiadają, first rate czy one rate, to, to, to już, już gdzieś się tam zakorzeniła w państwa umysłach?
Dokładnie tak, jakby dyskutujemy już używając praktycznie tej nowej nazwy, a to, co jest dla nas też bardzo dobre, first, dokładnie tak.
To, to first, tak? Do, do, dobrze to czytam? First, first rate. Mhm.
Tak, tak. Takie jest nasze założenie, żeby być tym, tym, tą pie-, tym pierwszym rejtem notowanym na giełdzie. No czekamy oczywiście na zmiany przepisów, ale tak jak podczas ostatniego spotkania z, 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 z prasą też dyskutowaliśmy, to nawet jeśli by się okazało, że, że te przepisy się nie zmienią, no my, my w tej strategii, którą zaprezentowaliśmy wczoraj, pokazujemy, że działamy w kierunku tego, żeby nawet jeśli przepisy się nie zmienią, żeby ten reit, czyli ta definicja rejtu została zachowana w naszych działaniach.
No dobrze, a za co się państwo wezmą? Nieruchomości, pan powiedział, komercyjne, czyli?
Czyli no, zaczęliśmy od dwóch zakupów, od jednego zakupu powiedzmy już zrealizowanego i drugiego, gdzie, gdzie go finalizujemy w tym roku. To są nieruchomości komercyjne. W pierwszym przypadku taki teren magazynowy, gdzie no, część inwestycji jakby działa, część aktywności tych biznesowych już działa Z kilkoma podmiotami, które, które chcą rozwinąć swoją działalność, jesteśmy w dyskusji. Druga, druga część, czy druga inwestycja to jest ta część, o której mówiliśmy w kierunkach rozwoju spółki, czyli obszar inwestycji w tą branżę hotelową, czyli możliwość wybudowania z partnerem branżowym apart hotelu w Częstochowie. Finalizujemy zakup działki, która przylega do Jasnej Góry z pięknym widokiem i, i, i dużymi perspektywami, jeśli chodzi o, o kwestie dotyczące późniejszego wynajmu. Także to, to jest początek. Następnym krokiem to, to jest też komunikat, który pojawił się ze strony spółki, czyli inwestycja we Wrocławiu i, i to jest jako, jako drugi punkt. No i trzeci, to, to, to jest najbliższy czas, to są inwestycje ze strony spółki w Stanach Zjednoczonych. Trochę inny charakter nieruchomości, wiąże się to też z wejściem do akcjonariatu osoby, o której pisaliśmy w strategii. W związku z tym staramy się w taki sposób spokojny z jednej strony, ale z drugiej bardzo mocno
Ale skuteczny i cały, cały czas do przodu. Panie Rafale, panie prezesie, musimy tutaj skończyć. Bardzo ciekawie to brzmi. Bardzo serdecznie panu dziękuję i trzymam kciuki.
rozumiem.
Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Kłaniam się.